W Pałacu Goldsteinów prezydent Katowic wręczył nagrody w dziedzinie kultury. Uhonorowani zostali Joanna Wnuk-Nazarowa za wieloletnią, pełną zaangażowania i pasji pracę związaną z prowadzeniem Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia w Katowicach oraz znaczący wpływ na kształtowanie wizerunku miasta Katowice jako prężnie działającego ośrodka kulturalnego. Marian Oslislo za wieloletnią, pełną zaangażowania i pasji pracę pedagogiczną i artystyczną, wyznaczanie nowatorskich kierunków oraz znaczący wkład w kształtowanie wizerunku Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach jako prężnie działającej uczelni artystycznej. Zbigniew Sawicz za znaczący dorobek artystyczny w dziedzinie fotografii, dokumentowanie ciekawych zjawisk kulturalnych ważnych dla mieszkańców miasta i regionu.
Jest to duże wyróżnienie i cieszę się, że osoby, które będą wyróżniane, no w istotny sposób przyczyniły się do rozwoju naszego miasta. Mówię tu o sztukach plastycznych, o fotografii, o muzyce i jest to w pewnym sensie ukoronowanie ich dotychczasowej działalności. To nie tylko konkretny zastrzyk finansowy, ale przede wszystkim nobilitacja.
Każdy z twórców chciałby otrzymać nagrodę prezydenta, bo to jest nagroda no, znacząca, gdzie, no, prestiżowa, nie każdy może <clears throat> otrzymać, bo tylko trzy osoby otrzymują. I także to jest dużym zaszczytem, to jest podsumowanie w jakiś sposób no, i docenienie tej twórczości i pracy organizacyjnej, bo jak mówię, no, pełniłem różne funkcje, organizowałem konkursy międzynarodowe i inne rzeczy, także to wymagało też dużego no, poświęcenia i czasu.
W poprzednich latach różnie to wyglądało. Było pięć sześć osób, były nagrody zespołowe, były nagrody pojedyncze. W tym roku mamy tylko trzy nagrody indywidualne dla osób fizycznych.
Laureatom serdecznie gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.